Zmiana dostępnych krajów na urządzeniu EVA. Przewijamy stronę na dół, wybieramy pojazdy i obu, View Vehicle List, wybieramy jednostkę, której konfigurację krajów chcemy zmienić, przewijamy stronę na dół, klikamy Zamów usługę. Na tym etapie wybieramy kraje, które chcemy domówić na urządzeniu, na przykład Czechy i Niemcy. Jeżeli chcemy zablokować jakiś kraj na urządzeniu przypisanym do danego pojazdu, to klikamy w ikonkę kłódki. W podsumowaniu widzimy, że zamawiamy kraj Czechy, aktywacja, Niemcy, aktywacja, Polska, blokowanie. Jeżeli chcą Państwo permanentnie wyłączyć kraj na urządzeniu EVA, to prosimy o kontakt z Biurem Obsługi Klienta albo pisemną dyspozycję na ccpl@eurowag.com. Jeżeli mówimy tylko o tymczasowym zablokowaniu Polski w tym przypadku i domówieniu Niemiec i Czech, to klikamy dalej.